dziewięć minut dwie sekundy.
Nieźle.
Siema!
Elo, elo, lisek! To idzie, aha, obi się sko... Ja go specjalnie tu przytrzymałem, spowolniłem, kurwa.
Ja to... Aj. No masz prawo.
Obi, możesz mu pomóc. Dobra, ja pomogę.
Jo!
Wszyscy.
<laughs> Teraz się tym przejadę.
Kurwa, chłop pomyślał mafia, kurwa. <laughs> Wszyscy biegli.
<laughs> Bez kitu. Czerwona kropka.
Kurwa, wiesz ile na tej czerwonej kropce jeszcze przejedzie?
Nie.
No, ja też nie.
<laughs> Nie no, pas nie
O mi wypadł!
Wypadł przez szybę,
zapiałem.
O mi wypadł!
wypadł przez szybę, nie zapiął pas.
O mi wypadł!
Ja sklikowałem F, ja klikałem V i tak wytajmowałem.
Ojciec poleciał. Ojciec leci. I...
Losujemy numerki, chłopaki!
A ty głupi chuju tam stój.
Cicho!
Chłopaki, losujemy numerki! Chodźcie losować numerki.
Dobra, wylosowałem numerek z twoją mamą, co teraz?
Nie ma takich dużych numerków.
Jedziemy.
Ale tu się dziwnie lata.
No, dziwnie się lata strasznie.
Faj, nad punktami masz takie ten, gdzie masz lecieć.
No, no i to jest dobrze. To jest właśnie fajnie zrobione. Weźmy tutaj na górę. Dobra, cykumyku.
Chłop dalej do mnie pisze. Lisek, puk, puk, a ja napisałem mu smacznego.
Smacznej kawusi, Obi.
Ale napisał Anna.
Dobra, Obi, zrób sobie trochę odstępu, bo kurwa możemy wypaść.
Słuchaj, jaki odstęp! Gdzie wypaść?
Powiedziałem może.
<laughs>
Obi, to było morze, kurwa, jakby mi hamulce jebły. Dawaj, dawaj, jeszcze. Jeszcze, jeszcze, kurwa, jeszcze, jeszcze. O! Kurwa, do przodu. No, no kurwa, o tak git, i, i stój. Obi, kurwa, tam to nie stój, kurwa, bo jak ktoś do nas przypłynie. No. Ja pierdolę, kurwa. To jest idiota, kurwa. Top się, kurwa, top się.
Jezus! Lewituje na wodzie!
Rób screena, rób screena. Marynarka podwodna. Kurwa, idiota. Ty stoję w powietrzu.
Ja pier...
O, ty topię się. Ty topię się. Ty nie topię się.
No wiem.
Oszukałem.
Salutuję i patrz. <laughs>
Ale ja stoję na aucie, a ty nie.
A ja nie, i, i się nie topię.
Nie no, widzę.
Zderzymy się.
Dobra? Nie!
<laughs>
No nie rób tego!
Ale najbardziej...
Zadowolenie egzaminatora w ogóle jest.
Ty, bez kitu, teraz tak samo też zobaczyłem.
Ale jaja, ty. Hał, hał. Dachuję.
Na skoku?
Tak. Ale to driftuje, co jest? Punkt nie mogę trafić. Luna! <laughs> Nie wytrzymam z tym psem, jak do niego nie krzyknę, to będzie szczekał w nie wiem ile.
No i też... Ej, no nie złapało mi! No nie, no serio?
Zlot. <laughs> Ale fajna ta naprawa. Ty. <laughs> Taka... Niezapełna.
No, jak się odzywasz?
E! E!
Co? No ej, no co ty robisz?
E!
Jak ty lecisz? No ej!
<laughs>
Bo się zderzymy za... No... No a co ty robisz?
Co ty robisz?
No co ty robisz?
Punktu mi zepał przez ciebie.
<laughs>
<laughs> Frajerem jesteś.
A ty gejem jest.
No, co ty mówisz?
Wiesz, co się dzisiaj? Oglądam sobie serial.
No w dół trzeba lecieć, leć w dół!
No lecę w dół!
Ty to się w ogóle wleć w drzewo, elo.
Oj, zrób kupę w gacie, lisek.
Nie.
O kurwa, ten jak zapierdalał.
No ty wcale nie lepszy jesteś.
O Jezu, lisek, nie przesadzaj. Ja to jeżdżę bardzo dobrze. Ale może ja wolę tunelem. Oj, widzisz? Nic nie jest uszkodzone. Dobra, nic nie powiedziałem. Bo lampka nam <laughs> poszła.
Co w związku z tym, lisek?
Nie, nic.
A, dobra. Co się bawimy w serial? <laughs> Co się? Zajebisty.
Seria, seria.
A dobra, kolejny punkt odcinka to właśnie będzie teraz... Yy, kur...
Czekaj, jest kamera z przodu, jest kamera z przodu, jest, zajebiście.
Chciałbyś... Ło, bez kitu! No ej, no jak ty mówisz?
Dobra, mam najdalszą kamerę jaka jest, jakie to malutkie jest.
Ty... A, dobra. Kolejny punkt odcinka to teraz... Ble. Kolejny punkt odcinka...
Weź mi daj to pojedzie po prostu.
O, czekaj. Kolejny punkt odcinka to teraz będzie nowy wygląd tutaj.
Ale no co?
Co?
Nie załapało mi.
<laughs> No ej, to nie zostało mi tak samo! To oni po prostu mnie zmuszają tutaj do...
Wyprzedzanie w tunelu na podwójnej ciągłej.
Zacznijmy od tego, gdzie to jest przerywane w tym G T A.
Nie ma. Nie zatrzymałeś się na stopie.
Wszystko było git.
Potrąciłeś prawie rowerzystę.
No to niech zjedzie sobie na chodnik.
Bo prawie skasowałeś.
Kurwa.
Dobra, lecimy, lecimy.
Dobra, zbliżamy się do lotniska.
Auuu!
No co ty robisz? Kurde, mandat dostałem. O, świetnie.
No, kto by się spodziewał, że dostanie mandat.
O, oj, o Jezu, lisek.
To już dzisiaj drugi.
Nie, bo pierwszy.
Drugi.
Pierwszy.
Drugi. Nie zapało mi. Czołowo!
No nie zapomnij.
<laughs> Nie, nie w ten przycisk!
A co ty zrobiłeś?
Poleciałem w dół zamiast do góry. Zniknął jak poleciałem. O. dziewięć minut dwie sekundy.
Nieźle.
Siema!
Elo, elo, lisek!
Dobra, wychodzimy stąd. Nie krzycz.